Trzynasty tom, czternastego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. Ten, kto żyje w woli Bożej, wystawia się na słońce odwiecznej woli i otrzymuje odblask całej jej boskiej doskonałości. Moja wola rozprzestrzeniała się w odwiecznej woli, a niepojęte światło dało mi do zrozumienia i powiedziało do mnie: Córko moja, z tym, kto żyje w mojej woli, jest jak z ziemią, która jest wystawiona na słońce. Słońce, król wszelkiego stworzenia, stoi ponad wszystkim, a cała przyroda zdaje się wypraszać od słońca to, co tworzy jej życie, jej piękno i jej żyzność. Kwiat wyprasza od słońca swoje piękno, swój kolor i swój zapach, a gdy rozkwita i się otwiera, otwiera swoje usta, aby przyjąć od słońca ciepło i światło i tym samym nabrać kolor, nabyć woń i ukształtować swoje życie. Rośliny wypraszają od słońca osiągnięcie dojrzałości, słodycz i smak. Wszystkie rzeczy błagają słońce o życie. Moja wola zaś jest czymś więcej niż słońce. Gdy dusza wnika w jej gorące promienie, otrzymuje życie, a kiedy powtarza czyny w mojej woli, wtedy otrzymuje raz moje piękno, raz moją słodycz i płodność, a raz moją dobroć i świętość. Im więcej razy wnika w promienie mojej woli, tym więcej otrzymuje boskich przymiotów. Och, ile nabywa różnorodnego piękna, ile żywych barw, ile woni! Gdyby te dusze mogły być widziane przez inne stworzenia, utworzyłyby ich raj na ziemi. Takie jest piękno tej duszy. Dusze te są moim odblaskiem i moimi prawdziwymi obrazami.